Dzień dobry, z tej strony Luq, witam was bardzo serdecznie, to jest kolejny odcinek Cryostasis i bardzo was przepraszam, że jakiś taki dłuższy czas nie było filmów, ale po prostu jakiś straszny brak weny mnie ogarnął i po prostu nie chciało mi się. Być może to jest spowodowane przez ten upał, który nawet teraz mi towarzyszy. Może widzicie teraz, że w moim pokoju jest ciemno, dlatego że po prostu zasłoniłem sobie zasłonki, rolety i inne takie ciulstwa, żeby po prostu te słońce nie waliło mi do wewnątrz. Bo normalnie to ja mam około 30 stopni w dzień w pokoju, więc jest masakra. Wtedy, kiedy na dworze jest 35-37 stopni. I ostatnio skończyliśmy w tym miejscu i chyba muszę iść do tych drzwi. Najwidoczniej. Chwila. Ja sobie ściszę trochę słuchawki. Okej. Mamy pepesze. Zapisana gra. To coś będzie, tu będzie coś niepokojącego. A! Boże! Jeszcze lag był podczas tego. Kurde. Frajerskie nasienie. Czemu tak laguje, jak akurat mnie ktoś atakuje? Ale się rymuje. <laughs> Lol. <laughs> Ale skrzypi. Zmieńmy sobie broń. Nie ta. To była ta, ale nie ma ammo. Cóż. Pepesza musi wystarczyć. Gdzie ta pepesza? O my gy. Dobra. Plan działania jak coś. O nie. Ale tu przerażająco. To jest maszynownia. Ciekawy jestem, jak się Cryostasis zakończy. Czemu to nie było podświetlone? Że tu leży magazynek, weź go, podnieś mnie, proszę. Tak samo tutaj, o, dopiero teraz. No nie, Akimbo gej! Frajer! Spieprzaj downie!
Boże, ile razy ja już go zabiłem, to jest niepojęte. A ten Akimbo Gay wraca i wraca, tak samo jak Modern Warfare 3. Gram i gram i wiecznie wracają ci frajerzy. Ech. Kopnął w drzwi, jakby to był u siebie. To są papierosy, to są papierosy. Tu gdzieś widziałem drugi magazynek. A, walić to. Lezę uratować tego pana. Co ty tu robisz? Bah! <laughs>
Get to the anchor room. I'll drain the water.
Jezu, nie strasz!
What are you doing here? Get to the anchor room now!
Dobra, zamknij się.
Where have you been? We need to cast both anchors simultaneously. Get to the other winch and wait for my command.
Dobra, proszę pana.
Oh, you son of a...
Wow! Coś źle zrobiłem. <laughs> Miałem te kółko kręcić, ale nie było opcji kręcenia. Ładnie. Papierosy. Dobra, jeszcze raz.
Get to the anchor room. I'll drain the water.
Biegnę, skaczę, biegnę, skaczę.
What are you doing here?
Biegnę, dobra, zamknij się.
Where have you been? We need to cast both...
Biegnę. No, już dokoła idę. Kręcę. Kręcę, kręcę, kręcę. Yeah! O, Akimbo Gay aż się przewrócił w grobie. <laughs> Dobra. Aha, tu tak się idzie, okej, tu jest zamknięte. Ecie, pecie, którą stronę wybrać tam? <laughs> Wybrałem to, bo byłem najbliżej. <laughs> No okej. Hello? Mamo? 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 Czy jesteś tam, mamo?
Kurde. Frajer. Uhu, nara! Aha. Holy shit, jednak muszę tam iść, muszę sobie ściszyć trochę słuchawony jak dzwony, bo gówno będę słyszeć to, co mówię. <laughs> Tutaj? Nie. Gdzie mam iść? Do cholery jasnej. Kurde, tu się zablokuje. Fuck. Co tu się dzieje? Kurde, no. Tutaj trzeba iść. Kurde. Te drzwi są tak widoczne, że wow. Dobra. No mogę sobie zgłośnić, żeby dostać zawału. Uuu. Dobra, zapalmy moją wspaniałą ruską latarkę. Latarkę. Okej, otwórz te drzwi. I pokaż mi, co za nimi. O. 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 Myślałem, że to jest kończyna. A to jest akwarium. Wow! To Ruscy tacy bogaci są? Myślałem, że to jest ryba? Czy to jest jakiś krzak? Jakaś roślina. I don't know. Zamknięte. Otwarte. A, moja kajuta. O, dlaczego ty śpisz? Hej! Wstawaj! Kolejny dzień zmagań! Wstawaj! Kolejny dzień zmagań! Wstawaj! Kolejny dzień zmagań! Wstawaj! Wstawaj! Ach! Och! Ach! O, jak miło! O, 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 drz. O, wytrysk mam. Dobra. To już się zaspokoiłem. Teraz idę to spuścić do kibla. <laughs> Dobra. Teraz wracam się i idę tam, gdzie było zamknięte. I dalej. Nawet nie wiem, że ktoś się przeleciał. Jak cię będzie szczypało dupsko. Jak cię będzie szczypało dupsko, to znaczy, że to ja. Nie ma go. What are you fucking doing? A ty tutaj... Jesus, cicho! Ma być spokój! Rybki! Rybki! Gdzie są rybki? Ale ten klucz jest dziwny. Dobra. Czy tutaj coś... Wow. Wow, woda zamarzła w połowie. Zamknięte, całe szczęście. Ale fajnie to wygląda, nice. I co teraz? Aha, okej.
Wyciągnij tą pukawkę wspaniałą. Tu jest ten koleś. O, jak mu spłuczy. O, jak mu wjechali. Ale biedak. <laughs> Dobra, biegnę. Biegnę, biegnę, biegnę. Nie tu. Nie tu. Fuck. Fuck this shit. Aaaa! Ała! Zabiła mnie woda, która mi po kostkach popłynęła. No idę. Ale tu zamknięte jest. A tutaj... A tutaj nie da się otworzyć. Żałosne. No kurde! Ja nie idę tutaj, ja tu się schowam. Oh shit! Mamo! Mamo! O! O! No i co? Przeżyłem. Jak ta woda stąd wyleciała? Aha, przez tą dziurkę. Rybki, tylko mnie nie zjedzcie. O, fuj, ochyda. No i co dalej? O shit. Teraz chyba tam wejdę. What the fuck? Naprawdę? Dobra, tym razem wejdę na biurko. Mamo! Nie! Mamo! Mamo! A, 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 mamo! A, a. Lol, ale poryte. Ale poryte. To jednak trzeba do kibla wleźć.
Amo? O, kupa. Kupę sobie strzelę z rana, potem jeszcze jeden raz. Kupę sobie strzelę ja. <laughs> Dobra. No idę. Czy tu zginę? Dobra. Yeah. Oh yeah. No idę, morda psie. Uuu, ale pada śnieg, pada. O, o, jakiś grad pada chyba. Tutaj, tu, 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 tu. Jej! Oh shit, gra zapisana. Kupę sobie strzelę z rana. Ta piosenka ryje mi umysł niestety. Wam pewnie też. Broń załadowana, gotowa do strzału, możemy iść. Aha, dobra. Co to jest? Paletka ruska, oh my god. Halo? Jesteś tam, kupo? Oj, kupa zamarzła. Co ja na to poradzę? I co dalej? Jestem w akwarium. Akwarium, które miało oświetlenie, wow. Aha! Spoko. Bam! Pepesza, bier pepesze. O, nie podoba mi się to pomieszczenie. Dobra. Ale tu jest dziwnie, jakoś przerażająco. Czy coś się stanie? Na śniadanie? Jezu, co to jest? Idę się rozejrzeć, fuck. Teraz jest przerażająco. Nie cierpię tych pokojów, one są straszne. Hello? Dziura, fuck. Kolejna łazienka. Dobra.
Lol. Kto wypieprzył dziurę w ścianie? Metalowej ścianie. Co to za dźwięk? Z dworu? Kupę sobie strzelę. Z rana. Ojoj. Nie. Dobra, jestem dalej. Co to za dźwięk? Duże te akwarium trochę. To znaczy dużo tych akwariów. He. What the fuck? Dziura w statku, oh my god. Co teraz? Ale ja mam za mało życia. A, przejdę, dobra. Za mało życia, żeby tam przejść. Jej, kolejny level. Dziwko. Ło. Teraz zrobiło się tak bardziej tajemniczo i przerażająco. Dziwne. Cryostasis ma być przerażająco. Dobra, było przerażająco. Udaje takie twardziela. Jaki jestem twardy. Magazynki. Mhm. Tak. Bardzo chętnie. Dziękuję. Tu zamknięte, więc leziemy tutaj. Hello. Ale się ogrzeje. Dobra. Otwieraj. <laughs> Ten dźwięk jest dobry. What the fuck? Kurde, lagi! Żałosne! Żałosne! LOL! 6 FPS! LOL? Miałem 6 FPS, no bez jaj. Dobra, 8, wow. Zabiłem go. O, jest 8 FPS-ami, 9. Dajmy FPP. O, jest, dobra. Dobra, jest 50, dobra. Zapisz to. To było dziwne. Czemu ja to ładuję? Nie! Dobra.
Już to przeładowałem, szlag. Trudno, straciłem pół magazynku. Czemu akurat mnie zaatakował ten frajer, kiedy są lagi? Znaczy, czemu zrobiły się lagi, kiedy on mnie zaatakował? O tak może. Jakieś krzesła? Co to jest, poczekalnia? Dentysta, czy co? Halo? <clears throat> No. No nie, zasrane lagi! I co jeszcze? I co jeszcze? No what the fuck? Co to miało być? Co to jest? Ile to jest FPS? 9! Co to jest? Co to jest? Kurde! No! Ah! Żałosne! To jest żałosne, ja wam powiem, to jest żałosne. Jak nie wiecie, co to jest, to jest żałosne. Będę szedł tyłem teraz. Frajerko. No atakuj! I zaś, zaczyna się! Chodź tu! LOL! LOL! What the fuck? What the fuck? Czemu ja się znalazłem w rurze? Wiecie co, to nie ma sensu, zabiję tych dwóch gości i zaczniemy nagrywanie od tego miejsca. Także nara. Dobra, zabiłem tych dwóch frajerów. Tak w ogóle znalazłem się tutaj. Nie mam pojęcia, jakim cudem się znalazłem tutaj. Wcześniej. LOL, bez jaj. Bez jaj, naprawdę. Jakiś misiu. O nie, ja się boję tego misia. Misiu! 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 Dobra, idę tutaj. Hello? Oh no. Really? Really? O, o.
Get it going now. Wake up!
A to jest kino! Oglądajcie, frajerki. Kino. Kino akcji. No i co?
Misiu. Ogrzejmy się, może bardziej się ogrzeje. A. Da, da, da. Dobra. A! Boże kochany frajerze! Zaś spadek FPS! Co za frajerska gra, what the fuck, strzelił mi w zamek. Dobra. Śnieg, ale fajnie to wygląda. Nice. Ale kino! Wow! Tu jest amunicja. Spadek FPS. Dobra. LOL. What the fuck, on do mnie strzela! LOL! No bez jaj! 18 FPS znowu. <laughs> Dobra. Kurde! Zasrane FPS-y! 6 FPS! No kuźwa, co to ma być? No lol. O nie, akimbo gay. What the fuck? Z ekranu mi wylazł! Fuck! Kurde, no wyciągaj tą pepeszę, gdzie ona jest? Ładuj! Ładuj! Co za kretyn, no Boże kochany! LOL! No co za frajer!
Ja pierdzielę, co ta gra ze mną robi? No kuźwa! Co za debilna gra, no nie mogę z tego. Zanim on tu przeładuje ten magazynek, to ja już zdążę 5 razy paść. Dobra, wiecie co? W tym miejscu kończymy. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Jeżeli się podobało, fajnie by było, gdybyście dali lajka. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych filmikach. No i hej!